Dorwałem go! Dorwałem go, kurwa, już piszę przecież 100 lat temu, to nie 910, kurwa. No, popełniłem jeden błąd, czat. Zjadłem obiad o 15, kurwa, i w sumie to jest po 19. Ja jestem głodny, ja chyba muszę zjeść kolację, kurwa. Tak to jest. Normalnie, bo ja piątki mam wolne. Normalnie jak pracuję, kurwa, no to jem po robocie. Czyli gdzieś tam przed streamem, nie? To wtedy jem sobie, kurwa, drugie danie. A tak jak dzisiaj wolne, zjadłem o 15 nożem, tępym nożem, bo on nie ma ząbków. Ja wam wszystko pokażę, wszystko was nauczę, czat. Bez ząbków. Kroicie bułkę. Pokrojona ładnie, tak? No widać te równe krawędzie. Perfekto. Potem bierzecie jakieś jajko ze szczypiorkiem. Tępy jak streamer. Aha, śmieszne. Aha. I wrzucacie do tej bułki. Stół ujebany? Nie no, mam nadzieję, że nie. Wrzucacie tam. Dzisiaj taki świąteczny stream, wiecie? Wielkanoc, jajka, PDW, PDW Luxer tam, PDW, czekajcie, pozdrówmy Luxera. 100 lat temu ludzie jeździli konno. Pierwsze samochody to gdzieś dopiero w Ameryce jakieś tam, a gdzie nam do Ameryki, wiecie o co chodzi? Myśmy 100 lat temu, kurwa, jeździli koniami, albo na krowach się ludzie przemieszczali, kurwa. 100 lat temu, ludzie, 20 lat temu mieliśmy pierwsze telefony komórkowe. W takim, cały czas mówię o szerokim dostępie takim, wiecie, nie? Już nie tam, że kurwa NASA miała telefony, kurwa komórkowe, tylko że gdzieś to zaczynało być powszechne. 20 lat temu. 100 lat temu były akurat auta w Polsce, ale nikogo nie było stać. Kurwa, jebany downie! Czy ty rozumiesz, że mówię, że jeździliśmy na koniach, kurwa? No były auta, nie było stać ludzi, ale były. No kurwa, to mówię, że jeździliśmy na koniach, kurwa! Były! Były 100 lat temu, w 1910, kurwa, miałeś auta w Polsce, kurwa. Normalnie zapierdalali w lewo i w prawo, kurwa. Wszyscy. Były, kurwa, były! Czat, 25 lat temu w Polsce komputery zaczynały być powoli powszechne. 25 lat temu.
Kurwa! W Stanach komputer był w 70. latach. W 70. mieli duże komputery, kurwa.
Kolejny kurwa debil, który nie rozumie, że 100 lat temu to mniej więcej określenie kurwa czasu, a nie policzenie do 100 kurwa rok w rok do 100, żeby kurwa odjąć, tylko ogólne określenie, że ze 100 lat temu kurwa. Jebani idioci liczą co do kurwa 12 miesięcy kurwa teraz, co Kajet powiedział o 1910, no ja pierdolę no. Kolejny kurwa, wio, wypierdalać. Ja pierdolę, co za kurwa wrzody na dupie no.
Ktoś jeszcze nie ogarnia, że jak się mówi 100 lat temu na coś, to że chodzi o to, że to było dawno. No kurwa nie ogarniają, chłopie, bo oni się muszą przypierdolić. Oni cię muszą Jest! Złapałem go na czymś! Złapałem go na czymś! Muszę napisać na czacie, kurwa. Złapałem go, że przecież 100 lat temu to nie był taki rok, tylko kurwa złapałem go, napiszę kurwa na czacie i dorwałem go, kurwa, już piszę, przecież 100 lat temu to nie 910, kurwa, dorwałem go, <laughs> mamy to, kurwa. Czemu masz taką samą czapkę od 10 lat, kurwa? Zaraz będę banował. Ty myślisz, że niku nie znam, kurwa, Kasia? Non stop siedzisz, tylko pierdolisz w tej czapce. Nie masz co se, kurwa, do roboty znaleźć? Wysłać tę czapkę, chcesz se w cipę wsadzić, kurwa, o co chodzi, no? Siedzisz i chyba od tygodnia pierdolisz o tej czapce w kółko, no. Pewnie moje nazwisko cię triggeruje. Pewnie zakola są posiadane. Kurwa, jebany dzbanie. To nie jest dziewczyna, kurwa. To jest jakiś jebany debil, kurwa, płci męskiej. Byłeś wczoraj, kurwa, na streamie, bo pamiętam twój nick, i byłem na początku streama bez czapki. I mówiłeś, o, Kajet bez czapki, dziękuję, dziękuję. Czat, pokazać wam wczorajszego streama, kurwa, a potem... A bo dobra, nie będę z tym. Dalej nie wiadomo, co pod tą czapką, kurwa. Siedzi i się zajmuje czapką cały czas, kurwa. A czekajcie, gdzie ja się tutaj pojawiłem? Podobno pod czapką! Puszka Pandory! 400 dni z czapką challenge! Niczym innym się nie zajmuje, tylko tą jebaną czapką, kurwa. Uwaga, czekajcie, gdzie ja się pojawiam, kurwa? Halo, gdzie się Kajet pojawia? O, proszę bardzo, pojawia się Kajet bez czapki. Co on tam pisze, kurwa? Co dzisiaj pisała? Co dzisiaj to... Aha, pisała. Dzisiaj pisze... Czekaj, co ona tam pisze? A, że z tą czapką. Czapkę, bo ukrywasz. Pewnie zakola są posiadane. Czapkę ukrywam, ukrywam czapką. Uwaga. I teraz będą się pojawiać wiadomości, kurwa. Tu se siedzę. Uwaga. I co pisze ten, kurwa, jebany debil na tym czacie? Jest! Bez czapki był! Szacun, Kajet, wielki jesteś, bez czapki był wczoraj, a dzisiaj co skrywa pod czapką? Zakola są posiadane, co skrywa? A kurwa, a wczoraj jest! Bez czapki, jest Kajet, dzięki! Dzięki, Kajet bez czapki. Więc kurwa, oficjalnie, przy wszystkich ludziach, kurwa, wypierdalaj. I nie wracaj, kurwa. Elo. Idiotów trzeba, kurwa, banować, no. Co z tego, że bez czapki był, jak widać, najbardziej żółte zęby XD? O kurwa, pokaż mordo swoje zęby, co? Dawaj, dawaj, ocenimy, kurwa. Skoro gość, który 15 lat palił papierosy, kurwa, ma żółte zęby, to zobacz, pokaż swoje, kurwa. Dawaj, co tam masz do pokazania? Nie no, nie czepiam się, ja tylko obserwuję, byku, nie, wcale, kurwa, się nie czepiam. Było widać tylko żółte zęby XD!
XD! Żółte zęby, 15 lat szlugi jarał i ma żółty osad na zębach, kurwa, XD!
Nie no, byku, nie czepiam się, byku lajtowo, nie, byku lajtowo, przecież się nie czepiam, ja tylko obserwuję, byku lajtowo, byku, byku lajtowo, byku, byczku lajtowo, byku, byku, byku. Ja pierdolę, dobra, spierdalaj, chłopie, kurwa.
Droga krzyżowa z kajetem, 4 złote. I kajet skazany na czat, drugi. Kajet bierze obszczane oko Inoza do swojego ekwipunku. Trzeci. Kajet pada od bagiennego smoka po raz pierwszy. Czwarty. Kajet spotyka nowego buga. Piąty. Gujegoji pomaga Kajetowi banować multikonta. Szósty. Święta Ola ociera by twarz Kajetowi po speedrunie. Siódmy. Kajet pada od bagiennego smoka po raz drugi. Ósmy. Kajet ociera łzy płaczącej mamie, która urodziła go w kwietniu.
<laughs> W maju.
Dziewiąty. Kajet pada od bagiennego smoka po raz trzeci. Dziesiąty. Kajet z szacunku do widzów obnażony. 11. Kajet przybity po śmierci na Irdoraf. 12. Kajet umiera od środka po śmierci i czytaniu czatu. 13. Kajet zdjęty z łuku Torlofa. 14. Kajet złożony do łóżka, bo ma humor z pola.
O tak. A mogło być tak pięknie.
Widzę, że tym razem masz coś przy sobie.
Nie, ty chuju łysy! Spierdolaj! <laughs> Tyle czasu.
Jest coś jeszcze.
Spierdolaj!
Chwila.
Proca do Beneta.
Hej, ty!
Nie ty, kurwa, parobie jebany! Twój mistrz!
Hej!
W końcu to była jego decyzja.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
On myśli, że to takie łatwe.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Nikt nie chce tego słuchać.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Trzymam się od tego z daleka.